Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i dzisiaj zagramy sobie w pana Stinkiego. Tak, Mr. Stinky. Lecimy, alarm pożarowy. Czekajcie, kto stwierdził, że 1 plus 1 to 3? A czemu to jest moje zdjęcie? My jesteśmy za kratami. O nie. Co? Ja nie jestem największym nobem, przepraszam bardzo. Wyciągnij alarm pożarowy. Dobra. I co, otworzyliśmy więzienie? Chyba jo. Za to się pewnie płaci. A tam ktoś jest, dobra. To jest nasz pan Stinky. To podejrzewam, że muszę to omijać. O nie! O nie, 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 on jaki jest wielki, on tu może wejść czy nie? Nie, o Jezu. Ej, on se chrumknął. Żyjesz? Ty śpisz? Ale ty masz otwarte oko, ale masz brzydkie zęby, ale ci jedzie z japy. Podążamy za śladami. No i to będzie ciekawe, bo <laughs> ja pewnie spadnę nie raz, nie dwa. O, dałam rady, dałam rady. Tu mamy kolczatki, czyli ja się trochę odsunę. Albo i nie. <laughs> Ha, on też, dobra. Dobra, nie jestem sama. Czekajcie, ja się trochę odsunę, dobra. O, jest. Dobra, czyli będziemy, nie wiem, czy to coś daje, czy nie. O nie, ej! Co jest? Co jest? Ła, jestem, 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 ła! Dobra, jestem, za to też się pewnie płaci. No, gratulacje dla mnie. Odsuwamy się. I lecimy. Dobra, dobra. I czy to coś daje, że ja się odsunę dalej, czy nie? Na razie żyję. Gratulacje dla mnie, bo ja jestem kiepska w tej sprawie. Dzień dobry. Ej, czy jemu się... Ty, on oddycha. Ej, jemu się oko chyba porusza. Tak, jemu się oko porusza za mną. O nie. Dobra, i teraz tutaj co? Tu mamy jakiś... Dobra, czyli musimy tam do tych guzików dotrzeć. Idź pierwszy. Idź pierwszy. Czemu tak mało ludzi jest? Nie gram tak wcześnie. Powiem wam, że nie chciałabym mielonką zostać. Klikamy. Mamy jeden i teraz do tamtego musimy jakoś dotrzeć. Gdzie to się kończy? Tutaj. Otwórz i teraz to tam otworzyliśmy. Dobrze. Ja się boję. W ogóle dawno takiego odcinka ala z obby nie było, bo nie wiem, można to obby nazwać? Czy to jest obby, czy to jest taki połowiczny obby? Ciężko stwierdzić. Znajdź przyciski mocy. Gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? <gasps> Wiatra! O nie! O nie! O nie! O no i głowę straciłam. Gratulacje. Dobra, czyli tam są po prostu lasery na górze i trzeba je <laughs> omijać. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Dobra, skaczemy. Eee!
O matko! Przy samej ścianie, spokojnie. O nie, o nie, to mnie wyrzuciło. Poczekajcie. A! O nie! Co jest? Co jest? Zamuliło mi, głowa mi odpadła znowu. Ej, to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Chyba że dla mnie po prostu nie jest łatwe. Ej, coś mnie odrzuciło. Ja nie chciałabym, żeby to mnie odrzucało. Bo mi w ogóle ciężko się tutaj tym steruje. Którędy mam niby przelecieć? O, tędy. Ło, ale fajowsko. Teraz to fajowsko, bo nie ginę. O, i tam jest ten... Rozumiem, że bibliotekarka, tak? I książki z jakimiś kolcami. To nieprawda, książki nie mają kolcy. Ja bardzo lubię poczytać książki. Ono ma jakiegoś garba, ty dzwonnik z Notre Dame. Jezu, jak ja nie przeskoczę tego. O! O Jezu! O Jezu, stój. Stój na krawędzi. Dobra, o Boże. O Boże. Ale ona ma brzydkie zęby, w ogóle jaka jest brzydka. Przecież ona mnie za chwilę dorwie. Może muszę poczekać, aż ona się odwróci trochę bardziej. W ogóle ona się odwróci, czy nie? Czy ona będzie się tak patrzyła teraz cały czas na mnie? Ej, bo ja jestem na normalie, ja nawet na hardzie nie jestem, nie? Ja nawet nie jestem na hardzie. A! Czemu ja skaczę jak głupia? Oj, dorwała mnie. Dorwała mnie, bo nie ogarnęłam, jak mam się poruszyć. <laughs> Nie na nią, głupia! No, serio, <laughs> jedno to życie jej zostało. Wiecie, jak to ciężko się biega z tej kamery i strzela? O nie! A jej zostało jedno. <laughs> To spoko, dobra, przejdziemy, damy radę. <laughs> Jakie jedno zostało, poczekajcie. O Boże, straszne rzeczy, zabiłam ją w 2 sekundy, dałam radę pokonać potwora, wtopiła się w podłogę. Ja tam mam iść, ja to gdzieś będę jeszcze strzelała? Lepiej nie, <laughs> bo tak nie najlepiej mi to idzie. Użyj tych metalowych rur, aby przejść. Dobra, dobra, nawet i tak postaw. Ja już mogę potem przejść chyba, nie? Dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo ja tutaj ogarniam jak zawsze. Dobra, dałam radę przejść. I teraz, jeny, jak to ja mam ustawić? <gasps> Dobra, postaw tak.
I tam jeszcze chyba będę potrzebowała, tak? A to ciężko będzie mi z tą rurą biegać. Ej. Ej, będzie mi Ej, jest... Gdzie ja? Czemu jestem sama? O Boże, prawie umarłam. Dobra. Opa. I teraz muszę się znowu wrócić. Ja pierdzielę. Przecież, no właśnie. I teraz mi zresetuje wszystkie rurki, prawda? Zresetują mi się rurki, prawda? Dobra, czekajcie, tutaj. Stój! Ja cię pierdzielę, stój! Zawał. Dobra, i tutaj do końca i tu też będzie skok. Opa! Dobra. Postaw i jeszcze jednej będę... A no ta, no jednej będę potrzebowała, bo została jedna. Dobra, bierzemy ostatnią rureczkę. To w ogóle jakie ładne zdjęcie jest. Wow, ale się boję. Dobra, dałam radę i lecimy w dół, w dół, w dół. W ogóle mi się to nie podoba. W ogóle mi się to nie podoba i nie wiem, co ja mam zrobić w tym momencie. O nie, my do jakichś lochów zjeżdżamy. O Boże. I co teraz? I co teraz? Rozumiem, że tam. Dobra, muszę się oddalić. Chociaż czy to mi coś da? Prawdopodobnie nie z moim wyczuciem. O Jezu. No. Fajnie, że mnie woda rozwaliła. Rozczłonkowała mnie dosłownie. Dobrze, chociaż, że tutaj jestem, ale nie wiem, jak ja mam tam delikatnie wskoczyć. A jeżeli ktoś pomyśli, że mogłabym to robić na pierwszej osobie, to nie. O, jestem. Bo na pierwszej osobie w ogóle nie potrafię. <laughs> Wy to pewnie oglądacie, mówicie, Boże, jaka sierota, jak ona biega w ogóle. No ale niestety. Nie! Co Jezus Maria! Lecę, lecę, lecę. Jakby... Kurde, trochę dalej. Ale skąd mam wiedzieć, ile dalej? Bo tu by się jakiś speed przydał, nie? Albo właśnie jakaś sprężynka, ale ja nie mogę. Lecę, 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 lecę. Dobra, chyba jestem bezpieczna. Jedę! Lecę, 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 lecę. Nie, dogoniło mnie. Lecę, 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 lecę. Jestem. Lecę, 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 lecę. Jestem. Lecę, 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 lecę. O Jezus Maria. Stój, nie wpierdziel się do tej wody, bo ja nie będę znowu tych zabójczych kul przechodziła. Jestem! Jak zwykle skupienie na maksa, zamulanie i nie gadanie, spoko.
Lecę, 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 lecę. Opa! Hopa! Gdzie teraz? Hopa! Hopa! Ojeny! Gdzie ja mam biec? Jeny! Jeny! Dobra, już mogłoby się ogarnąć. O Jezu. <laughs> Nie mogę z tego speeda, nie rozumiem tego. Znaczy, nie rozumiem, rozumiem. A ty już tutaj jesteś? Czy to ty jesteś ty z początku? Chyba nie. Puchar! Puchar zwycięzcy! Puchar Hogwartu, puchar domów. Co ty robisz? Aaaa! Mógłby mi ktoś pomóc, nie? Ile to ma życia? To też mnie atakuje czymś? Czym to mnie atakuje? O nie! Ej, dobrze, że ja chociaż szybsza jestem, nie? Aaaa! Umieraj, potworze! Umieraj, potworze! Ja! Zwycięstwo! Zwycięstwo! Puchar domów się należy! Jaka zadowolona z siebie przeszła. Tak, już chciała kończyć, a tutaj jeszcze coś. Idź. Nie jedź, tylko idź. Ale wielkie to w ogóle jest. Jest ze 100 ludzi mogłabym ze sobą zabrać w to. Ej, sorry, jeżeli w tym odcinku zamulałam, znaczy żadna nowość, ale jak jest taki ala obby, to ja naprawdę zamulam. Dajcie mi się wczuć, dajcie mi się wczuć i jak będę miała więcej filmów, to będę lepiej ogarniała. Czemu jeszcze tak biegnę? On się ruszy? On się ruszy? Mogę tam wejść, czy... Dobra, kochani, słuchajcie, kończę odcinek jakby ze spawna, z lobby tej gry, bo dokończyłam tamtą grę. Kazało mi wejść, jakby kierowało mnie w taki teleport. Ja tam weszłam i przekierowało mnie do totalnie innej gry. Więc no, Mistera Stinkiego mamy dokończonego. I co, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawiajcie łapeczki w górę, swoje komentarze, ja zawsze zaserduszkuję i widzimy się następnym razem. To pa pa!